Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie. Z tej strony Tadeo Retro, a dzisiaj chciałbym wam przedstawić kolejkę, grę planszową od wydawnictwa Trefl. Gra od dwóch do pięciu graczy, powyżej dwunastego roku życia, czas rozgrywki sześćdziesiąt minut. Tak się mniej więcej prezentuje zawartość pudełka. Mamy opis. No jak widzicie, istnieje ryzyko zadławienia się małymi elementami. Made in Poland. To nas zawsze cieszy. I <clears throat> pokażę Wam rozgrywkę. Może, ale jeszcze najpierw, zanim to zrobię, to pokażę Wam, że tak prezentuje się wypraska. W sumie chyba ją używałem i było wszystko w porządku. Moja akurat z jakąś tutaj japą. No, no z tej tak widać. O, nie wiem dlaczego, ale kupowana była nowa. Dodatkowo do gry dołączona jest bardzo fajna instrukcja, w której również jest kawałek historii. Tutaj o grze. I tutaj a, jeszcze najczęściej zadawane pytania. No i tutaj jeszcze mamy kawałek historii. Naszym zadaniem jest, zaraz Wam pokażę, z dwóch kart odrzuconych. Naszym zadaniem jest, jak widzieliście, sięgałem po te karty. To jest lista zakupów. W tym wypadku jest to urządzić mieszkanie z przydziału i wysłać dzieci na kolonię. Jak widzicie, musimy zdobyć cztery meble, trzy odzieży, dwa kiosku i jeden spo-, produkt spożywczy. Tutaj mamy cztery, yy, cztery odzieży. Wyostrz się. Halo, halo, dziękuję. Trzy punkty kiosku, dwa spożywczaki i jeden R T V A G D.
Dodatkowo po wybraniu sobie... O, dziękuję. Inteligentna kamera. O? No proszę. Dodatkowo po wybraniu sobie koloru każdy z graczy otrzymuje lub nie. Jak wiecie, to nie musicie. Oczywiście o to mi chodzi. Oj. Panie. Coś się nie chce wyłożyć. No dobra, pochwaliłem już dupa. Nieważne, będę miał to obok. Dostajemy kolejności czynności w ciągu dnia, jakbyśmy zapomnieli. A więc grę rozpoczynamy z takiego punktu, czyli dokładnie wam opowiem co i jak. Kładziemy karty towaru na, na, znaczy na dodatkową planszę, która z ciężarówkami. Włożę sobie. Potem następnie obojętnej jakiej kolejności kładziemy po jednej karcie na bazar. Potem na bazarze kładziemy tego pana. A ten pan nazywa się spekulant? No chwila, sprawdzę, bo mi się pomyliło, bo zmylę się zawsze z jednym i drugim. Który to jest? Nie, to jest pan Przekupka. To jest Przekupka. Ten pan. I dobra, najpierw jeszcze ten. Gracze, yy, gramy tutaj, z, gra jest na trzech osób w tym momencie. Będzie grać gracz zielony, żółty i niebieski. Myślę, że to jest dosyć widoczne. Ogólnie przepraszam, ale nagrywam na podłodze. Ładne panele, nie? Sam kładłem. Hmm? <clears throat> I, I nie mam stołu jakiegoś fajnego, dużego takiego w pokoju, no bo mały pokój. A mój nawet, mój stolik jest tak już zniszczony, że nawet, że już go nie chcę pokazywać. Karty dostaw kładziemy w miejsce tamto. No i teraz po prostu jest tak, jak było napis- jest napisane yy, kolejności czynności w ciągu dnia na kartce ze ściągą, że tak mogę powiedzieć. Aha, yy, w przypadku gracz, jeżeli gramy w trzy osoby, odrzucamy z kart dostaw po trzy, znaczy karty z numerem trzy, czyli to znaczy, że w ciągu dnia nie będzie trzech dostaw, bo tak nie może być, bo za szybko się skończy gra. I dodatkowo odrzucamy po trzy karty z każdego tutaj działu, z, z kart towaru.
Kurczę, chyba nie zdążę wam pokazać całego, całości. Coś będę musiał wymyślić, bo mi bo za dużo miejsca już zająłem w telefonie. Tak telefonem nagrywam. No i teraz po prostu jest faza, że patrzymy, czyli znaczy zajmujemy miejsca w kolejce, czyli patrzymy na nasze karty. Będę się sugerował głównie zielonym. <clears throat> Czyli to jest w tym momencie wyposażyć kuchnię, co znaczy, że potrzebujemy największą ilość R T V A G D. Czyli jak widzicie w tym momencie, ja już sobie zająłem miejsce jako w R T V A G D. Teraz jest następna tura gracza żółtego. On potrzebuje dużo spożywczego, co widzicie na kamerze. Na obrazie może bardziej. No więc jest, dałem go do spożywczego. Teraz jest gracz niebieski. Gracz niebieski, nie, nie widzicie chyba tego. Gracz niebieski potrzebuje dużo kiosku, więc jest postawiony przy kiosku. No i nikt nikomu nie wchodził w grę. A że zielony tak sobie stwierdził, no to postawił sobie jeszcze jednego swojego przy R T V A G D. Czy to jest błąd? Czy nie? No to sami ogarniecie podczas rozgrywki. Znaczy w sumie no to jest losowa czynność, więc no nieważne, o co mi chodziło no, w każdym razie. No i kładziemy tak i kładziemy do, do wykorzystania pionków. Kładziemy tam, gdzie chcemy. Ilość miejsc zajmowania w kolejce nie ma znaczenia, możecie, bo mogą, nie wiem, być tam na przykład dziesięć pionków, to nie ma znaczenia, że tam jest kolejka napisana i że każdy ma być po tym. I najlepiej jak właśnie są tak spasowane razem. A dlaczego to za chwilę powiem. No, więc jak już ogarniemy to, to kładziemy pana spekulanta, czyli czarny pionek. Kładziemy go wszędzie. Gra toczy się z faz poniedziałek, wtorek, środa, czwartek, piątek, co zaznaczamy sobie tym panem, przekupką. No i teraz bym wam chciał powiedzieć o właśnie tej karcie, ale jej nie widzę. Mm, dobra, wejdźmy z tego stosu. Do tych kart rozdajemy sobie po trzy. I to są nasze karty. Ja tutaj <clears throat> mogę przy okazji wam pokażę. To jest, mamy, mamy zwiększoną dostawę, krytykę władzy, czyli przesuń wybrany pionek o dwa miejsca do tyłu, podejrzyj dwie karty dostawy towaru z wierzchu stosu, czyli wiemy, co będzie w następnej turze. Przełóż jeden towar do sąsiedniego sklepu. Jeśli jesteś pierwszy w kolejce, zbierz natychmiast towar do domu, czyli pozwala nam zabrać towar spod lady, czyli po, po prostu nie mamy problemu z przed otwarciem jeszcze sklepu, tak? Jeżeli na przykład jest to, my jesteśmy zielonym, towar doszedł do R T V A G D, no to my zabieramy tą yy, kartę bez problemu.
Mamy matkę z dzieckiem. Złap wybraną... O, to jest lista społeczna. Nie było tu listy społecznej? A była. Ślepy byłem. Złap wybraną kolejkę w dwa palce i ustaw tył naprzód, tak żeby ostatni pionek był pierwszy. I mam jeszcze zwiększoną dostawę. Nie, już zwiększony... Nie, ominąłem wam. Zacząłem chyba od tym. Dołóż jeden towar więcej do sklepu, w którym przed chwilą była dostawa towaru. Dodatkowo, bo już sobie trzy tutaj karty dałem. Mamy pan tu nie stał. Przesuń swój pionek o jedno miejsce do przodu. Renament, czyli sklep zamknięty z powodu remanentu. Połóż na wybranym sklepie kartę remanent. Sklep nie będzie sprzedawał towaru w tej turze. Nie działa na niego zwiększona dostawa, pomyłka w dostawie ani towar spod lady. I mamy, znajoma musiała odebrać dziecko z przedszkola, odstąpiła ci swoje miejsce w kolejce. Przesuń swój pionek na drugie miejsce do sąsiedniej kolejki. I to tak się i te karty nazywają się przypychanki kolejkowe. O czym mowa w punkcie trzecim. Więc podstawy już znamy. Możemy zacząć przykładową rozgrywkę, ale to zaraz do Was wrócę. No dobrze, wracamy teraz do perspektywy yy, ujęcia z rączki. Jeszcze otrzym- gracz zaczynający otrzymuje taki pioneczek, żeby zaznaczyć, że jest graczem rozpoczynającym. No i teraz kolejność czynności w ciągu dnia mówią nam o dostawie towaru. Jako że gramy w trzy osoby, to mamy... A, ja tutaj źle da, da, położyłem. Mamy trzy, dwie dostawy. Jest to jeden produkt z R T V, czyli kładziemy do R T V. Zawsze pod ręką orzeźwia i syci. Syfon. I dwa spożywcze produkty, w której jest kiszka i orężada. Uwaga, mamy ważny komunikat. Przed przygotowaniem do gry umyjcie ręce. O nie, nie posłuchaliśmy instrukcji, która mówi, że trzeba umyć ręce przed grą. Biegniemy umyć.
Może to być tak wyeksponowane. Jak widzicie, w tym momencie żółty i niebieski mają dobrą sytuację, bo mają możliwość zgarnięcia produktu spożywczego. W tym wypadku to moje dwie podwójne, bo gram, znaliśmy, że gram zielonym. Dobrze, teraz mamy tak zwane przepychanki kolejkowe. Przepraszam Was za małe cięcie. Yy, teraz mamy przepychanki kolejkowe. Cięcie spowodowałem tym, że zacząłem opowiadać nie tak jak chciałem. Jesteśmy już po dostawie. Zaczynamy teraz przepyka-, przepychanki kolejkowe. Nasz kolega może tutaj zamknąć. Ogólnie karty trzeba na, tak naprawdę oszczędzać, grać oszczędnie, bo możemy się łatwo pozbyć wszystkich i potem będziemy mieć problem z zagraniem, a odzyskujemy je dopiero w dzień soboty, czyli faza tak jakby czyszczenia, odzyskiwania wszystkich kart i tak dalej. Więc po prostu trzeba roz, roz, rozsądnie je rozdawać. My mamy takie do dyspozycji, bo jak mówiłem, gramy sobie graczem zielonym. Przesuń swój pionek o jedno miejsce do przodu, zamknij sklep, albo przesuń swój pionek na drugie miejsce do sąsiedniej kolejki. No tak naprawdę nam się to nie opłaca. Oprócz tego, że możemy zrobić sobie taki myk, żeby teraz zabrać, mm, przesunąć swój pionek na drugie miejsce do sąsiedniej kolejki, co by nam dało, że na przykład przesuniemy się tu na drugie miejsce i dzięki temu zabierzemy jeden, jeden produkt spożywczy, gdzie później będziemy mogli go wymienić na bazarze. W, gdzie, w dniu, gdzie jest przekupka, to wymiana polega jeden do jeden. Jeżeli mamy normalną wymianę i go tutaj nie ma, znaczy nie ma go na produkcie, który chcemy zabrać, wymiana jest dwa do jednego. Więc to też tak możemy sobie rozgrywać, no co każdy ogarnie, jak to rozkmini. No jak widzicie, zależy tutaj na R T V A G D, więc ja pasuję, czyli już nie będę mógł nic zagrać. Teraz gracz żółty. Gracz żółty zagra karty. Jeżeli jesteś pierwszy w kolejce, zabierz natychmiast towar do, do, towar do domu. Z racji tego, że chciałbym wam pokazać, jak wyglądają te przypychanki, a tak akurat wypadło, że tak naprawdę no nie zagrywałbym ja na swoim miejscu w ogóle żadnej karty. I tyle. Znaczy, oczywiście powiemy, że pasujemy, a gracz na przykład ten inny wykręci nam jakiś numer. Na przykład obróci nam całą kolejkę. No w tym wypadku akurat no żółtego to też by nie zaszkodziło, bo jest tam też. Więc jedynie musiałby niebieski się przepchnąć na sam przód.
A to akurat mu tu nic, to znaczy teraz nie mamy tej karty. A była? Już teraz, dobra, nie sprawdzam, bo... Ale na pewno chyba była. No, no, na, na pewno, ale chyba. No dobra, też okej, też dobrze. Więc dobra. Żółty wyłożył. Teraz jest tura gracza niebieskiego. On może zrobić taki numer, że nie wiem, dać na przykład tam. No ale to mu też się nie opłaca, bo ucieknie mu z kiosku, a z kiosku dużo potrzebuje, a niebieskiego nie będzie miał. Więc on tak naprawdę nic nie kładzie. No i oczywiście, no jeżeli położyliśmy tę kartę, no to wiadomo. Żółty trafia z powrotem i zabiera sobie kiszkę. Żółty trafia z powrotem do puli gracza. Więc niebieski pasuje w tym momencie i mamy otwarcie sklepu. Co znaczy, że gracz zielony tutaj z R T V otrzymuje urządzenie R T V i trafia to do jego puli. I gracz niebieski zabiera orężadę w tym wypadku, no, czyli produkt spożywczy. No i w tym wypadku każdy ma coś swojego. Teraz możemy wymienić się w tym momencie w-, na bazarze, no ale nikt tam nie był ustawiony, więc nie możemy tego zrobić. I teraz mamy fazę T P Z. Faza T P Z jest na odwrocie. Polega... O, jakaś świnia oblała kawą, Holender. Polega na odłożeniu zużytych kart dostawy. Co robimy? Zakończenie remanentów. Nie mamy tej karty, jeżeli sklep był zamknięty. Na przykład tak, byłby tam ten, to odkładamy go później tutaj. Teraz mamy fazę dobieranie kart kolejki do ręki. W tym wypadku dobiera to ją tylko gracz żółty, jedną kartę. Dostał zwiększoną dostawę. Oczywiście tych kart nie pokazujecie graczom, żeby nie wiedzieli, co mają. I tak samo listy zakupów najlepiej nie pokazywać, bo mogą wam zacząć blokować tak naprawdę. Chociaż no i tak widać mniej więcej po, po tym, za czym stoicie i w jakiej ilości. Tak w sumie. No i teraz mamy yy, zmiana gracza rozpoczynającego, czyli ten. I odwracamy i zaczynamy od nowa. Mamy wtorek. No i teraz znowu byłoby, teraz w tym momencie było zajmowanie miejsc w kolejce, czyli każdy z graczy coś dostał, czyli zielony poszedłby do na przykład No, no nie wiem, po co by się wybrał zielony. No po pewnie po T R T V, bo najbardziej mu, najbardziej mu ten potrzebne jest to. Gracz żółty poszedłby no do spożywczego by stanął, bo w sumie to najbardziej to na temu zależy i nie ma tu niebieskiego, więc łatwo będzie mógł zdobyć ten produkt. A niebieski pójdzie, no kiosku nie było, więc go nie poszedł, no to pójdzie po prostu do, też do spożywczego, bo potrzebuje, to jest na drugim miejscu zapotrzebowania. No i tak się toczy cała gra. No możemy jeszcze otworzyć, odsłonić kolejne dwie karty i zagrać szybko. Dwa meble, jedna odzież, dwie karty mebli i jedna karta odzieży. No i teraz mamy kartę przepychanki, znaczy kolejność przepycha-, przepychanek kolejkowych. Przesuń swój pionek o jedno miejsce do przodu. To nam się nie... Znaczy w sumie to chyba nie było. Możemy tak na takiej zasadzie się przepchnąć do przodu. Czy nam się to gdzieś przyda? Nie, nie przyda się nam, ale przyda się nam przesuń swój pionek na drugie miejsce do sąsiedniej kolejki. Więc byśmy to w tym momencie zrobili. Przesuwamy swój dowolny pionek na drugie miejsce. W tym wypadku będzie to odzież, bo potrzebujemy tyle meble, przepraszam, bo potrzebujemy trzech mebli. W tym wypadku byśmy teraz dostali dwa meble. Teraz mamy turę gracza żółtego. Możemy zwiększyć dostawę gdzieś. Gdzie jest gracz żółty? Mhm. Możemy na przykład, no dobra, zagrajmy tak. Zwiększymy dostawę. Zagrywamy kartę zwiększonej dostawy i on chce odzież o jedną więcej, bo stoi tutaj jako drugie miejsce. Nie ma niebieskiego, więc raczej nic mu nie grozi. A ja już swój ruch wykonałem. Znaczy, no dobra, zaraz wam powiem co dalej. Teraz gracz niebieski. I on może przełożyć jeden towar. No ale w sumie mu to nic nie da. A, bo dobra, zróbmy tak. Niech tak będzie. Pomyłka w dostawie. On potrzebuje jeden mebel. Więc on zrobił taki numer i przestawił tutaj to. Więc jak widzicie, teraz dostanie tam jeden mebel, co się będzie cieszył. Teraz zielony. Możemy przesunąć o jedno miejsce do przodu, co nam nic nie daje. Więc my w takim momencie pasujemy.
Też też możemy na przykład zamknąć sklep i coś wykombinować tutaj. No to też głównie trzeba dobrze pamiętać, jakie karty dokładnie nam pozostały do wypadnięcia i to ogarnąć. Tak w sumie będzie najlepiej. Więc żółty teraz może też przełożyć jeden produkt do sąsiedniego sklepu. Żółtemu też są potrzebne, no więc po, po, powiedzmy, że z zielonego zrobili tak w konia, że zielony im zrobił, że zrobił tak i wsadził do spożywczego. Dobra, moi drodzy, jeszcze tak na szybko, bo kurczę, wszędzie już mi się pokończyło miejsce, bo za dużo muzyki mam w telefonie. Muszę sobie dokupić kartę pamięci, bo szesnaście giga na telefon nie wystarcza, kartę pamięci mam dwójkę, muszę sobie zamienić, bo potem nie mogę nic nagrać. Więc dobra. Yy... Niebieski pasuje. Teraz jeszcze pytanie do żółtego, czy on chce coś zagrać. No, może podejrzeć. Nic nie będzie tego robił. Więc teraz jest tak. Yy, zielony dostaje jedną kartę odzieży. Żółty dostaje odzież. Spekulant do przodu. Teraz wycwanili zielonego. A karty mi się przykleiły. Wycwanili zielonego. Ten bierze jedną kartę i ten bierze jedną kartę i przesuwa się kolejka. I tak gra się do końca. Gramy do ostatniego dnia i mamy sobotę w tym momencie. No to oczywiście przekładamy tak. To z powrotem. To z powrotem. Tasujemy. Rozdajemy. To z powrotem tasujemy i rozdajemy. I tak to naprawdę byłoby tyle. To jest kolejka. No i tak prezentuje się przykładowa rozgrywka. Jakby jeszcze kogoś interesowało, to pioneczki są tak ładnie nam dali zapakowane, żeby się nie pogubiły, nie poniszczyły. Więc to byłoby na tyle. Jeżeli chcecie zobaczyć kolejne gry planszowe w moim wykonaniu, przykładowe rozgrywki, dajcie znać. Recenzji raczej nie będę robił, bo to nie dla mnie, nie lubię takich rzeczy. Co ja mogę... Mi się podoba gra, wam się może nie podobać, no... Yy, no w sumie mam coś do powiedzenia na temat recenzji. To mogę powiedzieć, że uważam, że jest zbyt mało kart list zakupów, bo mogłoby to być więcej niż tylko pięć. W dodatku tam jeszcze coś w instrukcji jest napisane, żeby kolejności, nie stosuję tego. No i mamy dodatek również do gry ogonek, w który tam dochodzi chyba szósta karta, bo gra wtedy jest stworzona na sześciu graczy. No i to wszystko, co mogę wam powiedzieć, tak więc jeżeli chcecie kolejne odcinki, dajcie znać. Będą bardziej ogarnięte, bo trochę trochę zmęczyłem się tym gadaniem. No trochę nie, niewyspany jestem chyba, po prostu tak jakoś mi się plącze język i w ogóle. Dawno już do was nie mówiłem. Tak więc trzymajcie się, do zobaczenia w kolejnych materiałach. Ja byłem Tadeo Retro. Siemanko, cześć, pa. Subskrybujcie, komentujcie, łapka w górę, to zmotywuje i zachęca do dalszej pracy. Dzięki, na razie, cześć.